Pan z wami.
Čitanje sveto
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
U ono vrijeme
Jezus powiedział do Żydów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ktoś zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Rzekli do niego Żydzi: Teraz wiemy, że jesteś opętany. Abraham umarł i prorocy, a ty mówisz: jeśli ktoś zachowa moją naukę, ten śmierci nie zazna na wieki. Czy ty jesteś większy od ojca naszego Abrahama, który przecież umarł i prorocy pomarli? Kimże ty siebie czynisz? Odpowiedział Jezus: Jeżeli ja sam siebie otaczam chwałą, chwała moja jest niczym, ale jest Ojciec mój, co otacza mnie chwałą, o którym wy mówicie, jest naszym Bogiem, lecz wy go nie poznaliście, a ja go jednak znam. Gdybym powiedział, że go nie znam, byłbym podobnie jak wy kłamcą, ale ja go znam i słowo jego zachowuję. Abraham, ojciec wasz, rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień, ujrzał go i ucieszył się. No to rzekli do niego Żydzi: 50 lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Porwali więc kamienie, aby rzucić w niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. Oto słowo Pańskie.
Slavni engleski pisac
Sławny angielski pisarz, myśliciel Lewis w swojej duchowej podróży w pewnym momencie stanął przed ścianą. Przeczytał Ewangelię i na tej podstawie powiedział, że według słów Jezusa, jeżeli go poważnie przyjmiemy, to Jezus może być jedną z trzech rzeczy. Albo jest szalony i coś sobie wymyślił, albo kłamie i oszukuje naród, czy może prawdziwie jest Panem i warto iść za Nim.
Te słowa, które dziś słyszeliśmy w Ewangelii, dialog, który jest między Żydami, którzy oskarżają Jezusa, i między samym Panem, właśnie rozmowa dotyczy tego, kim jest Jezus. Dialog stopniowo prowadzi do swojego szczytu i są tu na końcu słowa Ja jestem. Co oznaczają te słowa? Co chciał przez to powiedzieć? Jakie one mają dla nas znaczenie? Większość z nas wie, albo przynajmniej gdzieś czuje, że tymi słowami Jezus siebie jednoczy z Bogiem. Żydzi tak to pojęli. Możemy to przeczytać z faktu, iż wzięli kamienie, chcieli go ukamienować. W prawie było napisane, że kto umieszczał siebie na poziomie Boga, czy uważał siebie za Boga, zasługiwał na karę śmierci. Przez słowa Ja jestem, Bóg objawia się Mojżeszowi, który miał wyprowadzić naród z domu niewoli. To znaczy,
Bog.
że Jezus nie jest tylko Bogiem, ale to i również to oznacza. Ale znaczy, że wszystko to, co przypisujemy Bogu, od teraz możemy przypisać Jezusowi. Jaki jest Jezus? Przez to czytamy, jaki jest Bóg. Pierwszy znak tych słów, ja jestem.
Trajna prisutnost.
To jest trwała Boża obecność, fakt, że On nigdy się nie zmienia i nie ma momentu, gdy Bóg nie byłby ze swoim narodem. I tak jak Bóg był trwale obecny w swoim narodzie i trwale obecny w życiu każdego wierzącego, tak i Jezus jest obecny wśród nas chrześcijan. On jako Pan nie zostawia nas na łaski, niełaski życia, lecz jest z nami w każdym momencie. W swojej rozmowie o Abrahamie, który wołał, rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień, i Jezus powiedział, wypełniła się obietnica dana Abrahamowi. A co było obiecane Abrahamowi? Raz słyszałem, że cała Boża wędrówka ze swoim narodem to próba naprawienia tego, co my już zepsuliśmy na pierwszych stronach.
To znaczy całe Boże chodzenie to próba wrócenia właściwych relacji między Bogiem i człowiekiem. Człowiek przez swój grzech i każdy grzech kolejny odsunął siebie od Boga, stracił, zagubił przyjaźń, którą Bóg wyznacza dla każdego. Jezusowe przyjście oznacza ponowne zawarcie właściwych relacji między Bogiem i człowiekiem, to znaczy wywyższył nas do pewnej godności, którą dawno utraciliśmy.
Isto tako, Isusove riječi
Również słowa Jezusa dają nam pewność, że On nie jest tylko jednym nauczycielem, który proponuje nam jakąś naukę moralną. Dla Niego to byłoby zbyt mało. On daje nam sens życia.
nas ovdje koji stoji,
Nie ma tu nikogo, kto tu stoi, kto nie zapytałby się, jaki jest sens życia, co mam czynić. Ale może lepiej obrócić inaczej to pytanie i powiedzieć, co życie ode mnie oczekuje? Co oczekuje ode mnie ten, który się nie zmienia? Jakie dał mi zadanie? Gdy zrozumiemy to zadanie, gdy pojmiemy to, czego Bóg od nas wymaga i gdy zaczniemy tym żyć odpowiedzialnie, to nie będziemy pytali się o sens, dlatego że w pełni będziemy zanurzeni w sensie życia.
budući da je
Jednocześnie ten Jezus Wszechmocny, On zawsze obecny, nigdy nie zostawia nas samych. Możemy być pewni, że nie przeżyjemy porażki, gdyż u Boga nie ma braków sukcesu. I ostatnia rzecz, którą możemy przeczytać w tej Ewangelii, to głęboka świadomość Jezusa o tym, kim jest.
poznaje do kraja.
On do końca zna swoje zadanie.
Što ga je Otac poslao,
Wie, dlaczego Ojciec go wysłał. Nie pozwala, aby myślenie większości ograniczało go w jego realizacji tego zadania. Widzimy, że to jest jedno wielkie przesłanie dla nas wszystkich. My czujemy, że Bóg nas stworzył dla czegoś, po coś. Chcemy żyć sprawiedliwie.
Krótko mówiąc, wszyscy w sobie mamy to pragnienie, aby być świętym. Łatwo jest być świętym, gdy jest się samym, ale gdy jesteśmy w towarzystwie, gdy pragniemy się podobać innym, gdy inni grzeszą, gdy łatwiej nam wejść w jakieś rozmowy i czynić pewne rzeczy, które odsuwają nas od Boga, ale dla potrzeby towarzystwa to uczynimy. W tych momentach trudno jest być Bożym.
Ovo nas evanđelje baš
Ale ta Ewangelia zwraca nam uwagę na to, kim jestem. Jeżeli ja jestem Synem Bożym, jeżeli ja należę do tego, który zawsze jest, jeżeli ja należę do tego, który nieskończenie mnie miłuje, czyż nie powinienem się zachowywać w zgodzie z tym? Może niektórzy myślą, dobrze, to był Jezus. On jest wyjątkową postacią, a kim ja jestem? Jeden z 7 miliardów.
u obzir životne
Ale zwróćmy uwagę na okoliczności życia. Nikt nie żyje sam, nie żyje dla siebie i nie żyje samym sobą, lecz jesteśmy z sobą połączeni.
okolnosti. 1000 ljudi
Przeciętnie poznajemy 1000 ludzi w swoim życiu i te 1000 osób poznaje kolejnych 1000, to my nie bezpośrednio mamy kontakt z milionem ludzi.
tim ljudima ponuditi.
Co tym ludziom zaproponujemy?
Žalost
Czy zaproponujemy im rozpacz, niemoralność, przeciętność? Czy będziemy świadkami, że ludzie, gdy nas zobaczą, mówią, chociaż nie jest doskonały, nie jest doskonała,
ima nešto.
to może jest coś większego. Może opłaci się być innym.
Mislim da u tom pogledu
I myślę, że z tego punktu widzenia ważnym jest, abyśmy wiedzieli, kim jesteśmy. A kim jesteśmy? Jesteśmy synami Bożymi, tymi, którzy mają współudział w zwycięstwie, które już się odbyło. To nie znaczy, że w moim życiu nie ma miejsca na krytykę.
Jeżeli są ludzie, którzy nas prawdziwie kochają, to są to osoby, które najbardziej nas będą krytykowały, ale tylko po to, abyśmy byli lepszymi. I trzeba dobrze zastanowić się nad tą krytyką i uczynić siebie lepszym w tych miejscach, gdzie możemy. I nigdy nie tracić odwagi. Nie myśleć, że moje istnienie nie ma sensu, że ja nie mogę nic zaproponować innym, że ja od Boga nie otrzymałem swojego zadania. My mamy odkryć, dlaczego Bóg nas stworzył i to mamy zrealizować. On pomoże nam, abyśmy uczynili to jak należy i abyśmy wyszli z tej walki życia jako zwycięzcy i jako dzieci Boże. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus i Maryja.